Dzień dobry, dzisiaj chcemy porozmawiać z Jackiem Paszkowskim, nauczycielem metody Feldenkraisa. No właśnie o tym, jak być dobrze w ciele, bo bardzo dużo mówimy o tym, że potrzebujemy budować dobrostan w ciele, potrzebujemy dbać o ciało, mówimy o terapii przez ciało, o rozbrajaniu schematów przez ciało, a jednak wiele osób no po prostu nie rozumie, co to znaczy pracować przez ciało, a metoda Feldenkraisa to głównie praca przez ciało. I dzisiaj chcielibyśmy się zatrzymać na takim kawałku związanym z tym, że każdy z nas ma zapisane pewne historie z przeszłości, czasami traumy z dzieciństwa, które powodują w nas dużo napięcia i bólu, a wszyscy chcielibyśmy nauczyć się, no właśnie, żyć lżej, łatwiej, lepiej i jak ty to ładnie mówisz, Jacku, poruszać się z gracją i zadowoleniem w życiu, czyli chcielibyśmy się nauczyć, no właśnie, wybierać życie i wybierać takie życie po swojemu, czyli że ja nie muszę być w tym, co stare, a mogę zdecydować, że będę w tym, co nowe, bo to, co zawsze powtarzasz, to w Feldenkraisie uczymy się, jak mieć wybór.
Mhm. Tak, ładnie to powiedziałeś, zdecydować się na nowe.
Mhm.
No właśnie, dla mnie metoda Feldenkraisa, będącą ta, będąca, tak jak powiedziałaś, e, pracą z ciałem, chociaż to jest takie bardzo e, określenie obszerne, do którego można wrzucić bardzo wiele różnych wątków.
Mhm.
I więc to jest taka praca, gdzie my pracujemy poprzez ruch, przez zdecydowanie pracujemy poprzez ruch, natomiast pracujemy um, z całością, to znaczy to jest, dochodzimy do takiego <laughs> miejsca na początku, myślę, że to warto wyjaśnić, że jak mówimy praca poprzez ciało, to myślimy, że to ciało jest czymś oddzielnym od całej reszty.
O, to ważne, co mówisz, tak.
Tak? Natomiast i tu jesteśmy trochę w pułapce naszych słów i tego, jak w ogóle sobie skonstruowaliśmy te pojęcia, że praca poprzez ciało jakby oddziela całą resztę, ale w metodzie Feldenkraisa patrzymy na człowieka jako na całość i ciało jest jednym z aspektów naszego funkcjonowania jako całości, więc pracując, w cudzysłowie powiem, poprzez ciało, pracujemy ze wszystkimi innymi elementami, czyli z głową i z emocjami, z psychę.
No, no właśnie, bo ważny jest ten aspekt, że ty mówisz, że i z psyche, czyli ja bym jeszcze dodała i z emocjami zapisanymi w ciele, bo to jest bardzo ważne, że te zapisy pewne rzeczy nam tworzą i że my tak naprawdę właśnie dzięki temu, że metoda Feldenkraisa jest tak wielowymiarowa, poprzez Patrzenie na to, jak ja działam, jak ja jestem w ciele, gdzie mnie boli, gdzie mnie napina, mogę poprzez zmianę ruchu też zmieniać to, co mam w głowie.
Mhm.
Dla mnie to jest zawsze fascynujące po Twoich lekcjach, że ja widzę, że mi się zmienia nie tylko to, jak ja się ruszam, ale też to, jakie ja podejmuję decyzje w życiu i jak ja się inaczej zachowuję.
No właśnie, bo też chciałem wrócić troszkę do tej, tego poprzedniego wątku, że mówiąc, pracujemy z, z emocjami, pracujemy z psyche, to nie jest tak, że w metodzie Feldenkraisa my nawiązujemy do tych wątków. To jest fascynujące dla mnie. My po prostu pracujemy z ruchem. Tak? To znaczy poruszamy się w niecodzienny sposób. To znaczy niecodzienny, każda lekcja ruchowa jest jakąś, jaką w metodzie Feldenkraisa pracujemy poprzez lekcje ruchowe i każda lekcja jest jakąś sekwencją ruchów, która skłania nas do tego, żeby przyjrzeć się sobie na nowo i stworzyć jakiś nowy wzorzec ruchowy.
Hmm.
Przez wzorzec ruchowy mam na myśli po prostu jakiś ruch, którego jeszcze żeśmy wcześniej nie robili, w związku z czym musimy zaangażować się ruchowo um, w coś nowego, ale żeby się zaangażować w coś nowego, musimy rozbroić to, co było stare, bo często nie da się zrobić dwóch rzeczy naraz, więc żeby przetrzeć nową ścieżkę, musimy jakby e, rozpuścić pewne napięcia w sobie, które nam przeszkadzają w znalezieniu nowej drogi.
Hmm.
I ta, nawiązując do tego wcześniejszego, że wszystko jest powiązane, czyli ciało, ruch, zmysły, emocje i nasz mentalny stan, pracując z jednym z tych elementów, też um, docieramy do reszty.
Fascynujące jest to, co powiedziałeś o tym stworzyć coś nowego, bo wiele osób pyta, czy no, no dobra, w wieku czterdziestu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu lat, czy ja się mogę zmienić? A my między innymi przez pracę w ten sposób możemy w ogóle kształtować siebie na nowo, nawet nie zmienić, bo my czasami dokonując nowego wyboru, że zrobię coś łatwiej, uwaga na tym łatwiej, zaraz się będę chciała zatrzymać, nie tylko inaczej, ale właśnie łatwiej, przyjemniej, z większym luzem, ja mogę wykształtować sobie nową ścieżkę w głowie pod tytułem kurczę, nie muszę całe życie być dzielna, nie muszę całe życie być napięta i nie muszę całe życie, no właśnie, spełniać oczekiwań innych, że ja mogę pewne rzeczy puścić i moje ciało to polubi i że ja będę do tego dążyć.
Mhm. Mhm. No właśnie, bo tutaj jeszcze wracając do tego wątku, że stworzenie czegoś nowego, czasem to brzmi tak enigmatycznie i czasem to może brzmieć trochę onieśmielająco. Ktoś może pomyśleć, jak ja mam stworzyć coś nowego, ale tu też pragnę uspokoić, że zaczynamy często, albo w ogóle przyglądamy się często tym najprostszym rzeczom, tak?
Mm. Mhm.
To znaczy nie musimy tworzyć żadnych nie wiadomo jakich rzeczy, żeby stworzyć jakąś nową jakość w sobie, tak? I co mam na myśli, tak? Bo y, mówiąc o ruchu, możemy przyjrzeć się ruchowi i jego różnym elementom składowym. I na przykład elementem składowym ruchu może być y, tempo ruchu.
Hmm.
I y, mówiąc o nowych wzorcach, nie mówię, że ktoś, kto na przykład nie stał na głowie, musi się nauczyć stać na głowie, albo ktoś, kto nie robił, nie wiem, jakiegoś nie wiadomo jakiego ruchu, musi się nauczyć tego ruchu, bo w ogóle y, nie musi o to chodzić. Może, ale nie musi. Możemy na przykład zacząć od takich prostych elementów. Jeżeli ktoś na przykład ma tendencję do tego, żeby zawsze robić duży ruch, um, to co się może przekładać na to, że po prostu <laughs> jest nie, nie zatrzymuje się, tak?
Hmm. I dużo w życiu w ogóle. Dużo.
I ciągle robi dużo, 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 to w metodzie Feldenkraisa może na przykład być odkryciem, że może robić mniej i może robić wolniej.
Tak.
I sama już ta zmiana tej jakości um, może być ogromnie <laughs> transformującym doświadczeniem i odkryciem, tak? Bez wchodzenia w jakieś nie wiadomo jakie kombinacje ruchowe, ponieważ człowiek może uświadomić sobie wtedy, wow, mam wybór, że nie muszę zawsze gnać, tylko mogę się zatrzymać i zrobić coś powoli.
Mhm. Mhm.
Ja na przykład jestem tego przykładem. <laughs> Zawsze robiłem dużo i szybko i dla mnie Feldenkrais był takim objawieniem, że mogę zwolnić i zrobić mniej.
Y, tak, choć dla mnie z kolei, to ja, ja będę dzisiaj cały czas się zatrzymywała na tym słowie łatwo, bo jak mówisz y, o pracy z, z metodą, to wiele osób jak myśli na przykład o tym, że chciałoby coś zmienić w życiu i myśli o psychoterapii, to mówi, Boże, to takie trudne, to jest grzebanie się w przeszłości, to będzie mnie bardzo bolało, a to, co jest fascynujące w, w tej pracy, do której ty zapraszasz, to to jest to, że można właśnie poprzez uczenie się bycia łatwo ze sobą i tego sprawdzania, gdzie jest łatwo, można szukać komfortu. Ja to już kiedyś mówiłam, ale powtórzę, że dla mnie przełomową lekcją było to, jak ty kiedyś zapytałeś, sprawdź, czy jest ci wygodnie, czy leżysz wygodnie.
Mhm.
I ja tam leżałam i mówię, co ten człowiek bredzi w ogóle? Przecież ja nie przyszłam tutaj po to, żeby mi było wygodnie.
Mhm.
Ja przyszłam tu po to, żeby mnie przestało boleć. I to na przykład było dla mnie fascynujące, że my bardzo często przychodzimy do kogoś z nastawieniem, co chcemy dostać, a mamy tak mało takiej otwartości na to, że ja przyjdę i ja zobaczę, co ja dostanę, albo ja zobaczę, co ja mogę wziąć sobie z tego łatwo, żeby mi było y, łatwiej w życiu.
Mhm. Mhm.
I, i powiem szczerze, że to jest to, czego się nauczyłam dzięki metodzie, że ja sobie myślę, no, no tak, no lubię, jak jest wygodnie, I chciałabym, żeby mi było wygodnie w życiu. No i jednym z takich prostych elementów, może to słuchaczy rozbawi, jest to, że ja postanowiłam zmienić samochód na przykład. Właśnie dlatego, że ja nie muszę jeździć samochodem, który jest dla mnie średnio wygodny, bo jest, bo miałam taki schemat.
No.
Nie?
Mhm.
Natomiast ym, chciałabym wrócić do tego kawałka, że mamy w ciele zapisane, no właśnie, spięcia i napięcia, których sobie nie uświadamiamy, bo ktoś funkcjonując jako dziecko nauczył się być, nie wiem, uważny i czujny na to, w jakim um, nastroju wraca rodzic i, i bardzo się napina w relacjach z innymi, wtedy, kiedy pojawia się niezadowolenie czy zagrożenie.
Mhm. Mhm.
I ten wzorzec no jakoś napięciowo-bólowy jest w nim.
Mhm.
Co to znaczy pracować albo móc go rozbroić w metodzie Feldenkraisa?
To znaczy, jedna rzecz to jest, że w ogóle jakby pracując w tym formacie lekcji ruchowych metodą Feldenkraisa, nie musimy w ogóle o tym myśleć, tak?
O właśnie.
Kładziemy się na podłodze i podążamy za głosem prowadzącego. I oczywiście, że jak ktoś przychodzi na lekcję, ma różne swoje historie i może o tym pamiętać, ale jakby w ogóle do tego nie nawiązujemy, tak? W lekcjach metody Feldenkraisa.
Hmm.
Oddajemy się czystemu ruchowi i jego zmysłowemu doświadczeniu tu i teraz.
Czyli moglibyśmy powiedzieć to magiczne, podążamy za sobą i jesteśmy ze sobą.
Tak, podążamy za, robimy ruchy, które, które nauczyciel nam jakby proponuje i uważnie przyglądamy się temu, co się w nas dzieje.
Mhm.
Właściwie nic więcej nie potrzeba. I sam fakt, że robimy nowe kombinacje ruchów, tak jak mówiłem, w pewien sposób rozbraja nasze wcześniejsze, um, wcześniejsze układy. Trochę jak, tak mi przyszedł teraz do głowy taki, takie porównanie, jak sobie zbudujemy z klocków Lego jakąś budowlę, tak, to y, potem, żeby zbudować z tych samych klocków nową budowlę, musimy y, tę budowlę roz, roz, <laughs> rozwalić i z tych samych klocków zbudować sobie coś nowego.
Mhm. Mhm.
I e, oczywiście pięknem naszego ludzkiego e, <laughs> organizmu e, i jest to, że możemy e, dowolnie przechodzić ze schematu w schemat, w, z, mieć wybór, tak? To znaczy, że e, mogę zaangażować się ruchowo w jakiś jeden ruch, po czym mogę ten ruch rozpuścić sobie i przejść do innego ruchu, tak? Więc ym, to jest tak, że na przykład jeżeli ktoś ma jakiś wzorzec napięciowy w ciele, to y, niekoniecznie chcemy, żeby on się go y, pozbył i już, tylko chcemy zaproponować jakąś inną możliwość, tak? Po to, żeby człowiek odkrył, że ma wybór, że może przechodzić od jednego do drugiego. Um, I myślę, że to jest piękno tych lekcji, że ono pozwala nam, po pierwsze nam uświadamia, że możemy robić takie rzeczy i sobie instalujemy jednocześnie taką
Bo jak mówisz instalujemy, to jest fajne słowo, bo to my decydujemy.
Aha.
Czyli, że, bo właśnie to, co jest, to, to, co ja obserwuję jako psychoterapeuta, że to, co my mamy często zapisane w ciele, czyli właśnie te traumy i historie z przeszłości, to jest coś, że zdecydowano za nas.
Mhm.
A ty powiedziałeś pięknie i my tu mamy taki, takie powiedzonko z Anią, którą pozdrawiamy, podąża się za głosem prowadzącego, za kojącym głosem prowadzącego.
Mhm.
Państwo słyszycie głos Jacka. To jest o tym, że ja, ja jestem zaproszona do pewnego sprawdzania, czyli to jest bardzo inne niż to, czego my też doświadczyliśmy w dzieciństwie. Nam w dzieciństwie mówiono, co my mamy robić. Ja ostatnio widziałam, tata mówi do córki, wyprostuj się, trzeba mieć proste plecy, tak?
Mhm.
Albo nie garb się, no, no te wszystkie różne rzeczy, albo bądź jakiś. A tutaj ja przychodzę, właśnie to, co powiedziałeś, kładę się na podłodze, czyli puszczam mnóstwo rzeczy, z którymi przyszłam, a ty mówisz, sprawdź, jak to jest dla ciebie, spróbuj, czy ty w ogóle tak chcesz. I samo to już jest czymś nowym, że w metodzie nikt nie mówi, masz to zrobić tak, albo masz to zrobić tak, tylko sprawdź, co dla ciebie jest dobre. I to już jest ten element, że ja sobie instaluję nowy program pod tytułem, o kurczę, wybieram. Oczywiście to jest też to, <laughs> dlaczego niektórzy nie lubią metody, bo mówią, kurde, no nie pokazał mi ruchów, które będą prawidłowe. Albo spodziewałem się, że jak się idzie na zajęcia ruchowe, to ktoś mnie będzie poprawiał, jak ja mam robić, więc tak, za dużo tu wolności, ale to jest właśnie to, to ty powiedziałeś, że roz, yy, rozbrajamy te klocki, a ja bym jednak cały czas była w tym, że my pewne rzeczy tak bardzo delikatnie i z czułością rozpuszczamy przez to, że my je puszczamy.
Mm. Tak. Za dużo tu wolności. Aha. A, mhm. Mhm.
Właśnie tu nie ma rozbrajania. To jest takie, jak, jak wczoraj byliśmy na warsztatach i ty mówisz czterdzieści pięć minut przerwy, a wszyscy, którzy byli pierwszy raz na warsztatach, mówią, to za długo, zróbmy tylko dwadzieścia. I ty mówisz, nie, potrzebujemy odpocząć.
Mhm.
I właśnie to jest fascynujące, że jak ja już jestem z boku, to sobie myślę, no ale ludzie nie odpoczywają w tym kraju, nie?
Mhm.
To trzeba zrobić szybko, trzeba zrobić więcej, trzeba zrobić bardziej.
Mhm. Mhm.
I że to wyjście z tego schematu faster, better, tak? Czyli szybciej, silniej, już jest tym elementem, który na, w nas coś, no, robi miejsce, jak ty to ładnie mówisz.
Mhm. I dla wielu osób jest najtrudniejszą rzeczą w metodzie Feldenkraisa, żeby zrobić mniej.
Mhm.
Ale ja jeszcze wrócę do tego, bo to mogło tak zabrzmieć, że w metodzie Feldenkraisa my mamy taką e, Że to jest, kładziemy się na podłodze i zasadniczo możemy sobie robić, co chcemy.
Tak.
Z jednej strony tak, ale z drugiej strony, myślę, że to jest geniusz Feldenkraisa, każda lekcja jest bardzo konkretnym scenariuszem ruchu, tak?
Tak.
Ale w tym scenariuszu ruchu mamy dużą dowolność robienia go w najróżniejszy sposób.
Tak.
To znaczy, jako nauczyciel nie poprawiam kogoś, jak ma robić, tylko dajmy na to, proponuję jakiś ruch, na przykład, nie wiem, leżę na plecach i mówię, unieś rękę do góry, tak? To nie mówię, i, i patrzę na salę i są różne wersje tego unoszenia ręki do góry. I nie mówię, że ty masz, ty robisz to źle, albo ty robisz to dobrze i że jak to zrobić, czyli nie koryguję, tylko mogę zaproponować. Najpierw powiedzieć, zobacz jak to robisz, poczuj jak to robisz, zaobserwuj. Możesz otworzyć oczy i po prostu popatrzeć, jeśli nie czujesz, a potem zobacz, czy możesz zrobić to w inny sposób.
Mm.
Tak? Na przykład obracając rękę albo sięgając w innym kierunku. I wtedy sobie zaczynamy uświadamiać, o, faktycznie tę prostą rzecz mogę zrobić na tyle różnych sposobów. Tak? Albo na przykład sięgamy ręką, wczoraj robiliśmy taką lekcję, że leżeliśmy na plecach i unosiliśmy rękę do sufitu, wyciągając ją. I padła taka komenda, e, unosząc rękę, zwróć uwagę, jaką częścią pleców naciskasz na podłogę i zaakcentuj to, zrób tego więcej, co i tak już się dzieje samo z siebie. A potem padła komenda odwrotnie, robiąc ten ruch, czyli ciągle robimy ten ruch, nie naciskaj tą częścią pleców na podłogę, którą czujesz, że plecy i tak naciskają. I to zmusza nas do kombinowania w ciele i szukania nowych rozwiązań, bazując na naszym zmysłowym e, pętli zwrotnej, tak? Czyli zmysły dostarczają nam informacji, my bazując na tych informacjach tworzymy nową jakość ruchu w sobie, tak? Więc e, to jest to, czym my rozbrajamy pewne schematy, które mamy zapisane w ciele i tworzymy nowe możliwości ruchowe i w lekcjach możemy to robić na bardzo wiele różnych sposobów, ale jednak podążamy za jakimś e, konkretnym scenariuszem ruchowym.
Fascynujące jest to, co powiedziałeś, bo z roli nauczyciela ja ci to pokażę z roli uczestnika.
Mhm.
No, odnośnie rozbrajania schematu. Bo to, co jest fascynujące w pracy z tobą, to to, że ty nie oceniasz. I to też jest bardzo inne od tego, czego my jesteśmy nauczeni. Ty mówisz, o, niektórzy z was podnoszą nogę tak, i niektórzy tak, i niektórzy tak, i to wszystko jest dobry ruch, i to wszystko jest okej.
Mhm.
I ty w tej rozmowie powiedziałeś, i wtedy człowiek myśli, o, mam dużo możliwości ruchu. Nieprawda, <laughs> bo moje doświadczenie jest takie, że kiedy ty mówiłeś, jedni robią tak, drudzy robią tak, trzeci robią tak, to ja na początku pracy z tobą miałam taką myśl, czyli czy ja robię dobrze?
Aha.
I to jest właśnie to, że się łączy głowa z ciałem, czyli że ja nagle, kiedy ty mówisz w ogóle zdanie totalnie bez oceny, mówisz tylko obserwacje, różni mają różnie, ja odkrywam, że ja się natychmiast napinam i porównuję, czy jak ja robię inaczej, to robię dobrze, czy źle.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest właśnie ta praca z rozbrajaniem schematu przez ciało, że ja mam zapisane porównanie.
Mhm. Tak.
I dopiero jak ja słyszę po raz kolejny twoją komendę, sprawdź, co będzie dla ciebie dobre, to mi się to właśnie rozpuszcza w ciele i sobie myślę, aha, no właśnie, przecież ja mogę decydować w życiu, że ja się nie będę porównywać, czy robię dobrze, czy źle, tylko że ja będę sprawdzać, czy to mi służy, czy to służy mojemu życiu.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to może być w ogóle totalnie inaczej niż robią wszyscy inni, ale moje ciało mówi, to jest dobre dla mnie, to jest łatwe dla mnie, to jest bezpieczne dla mnie.
Tak. Tak.
I to jest właśnie to wychodzenie, to rozpuszczanie, to sprawdzanie, że mogę inaczej, niezależnie od tego, jak robią inni.
Oj, to jest w ogóle bardzo ważny wątek, który poruszyłaś, tego, że bardzo często pojawia w nas się ocena. Nawet jeżeli w komunikacie słownym nauczyciela nie ma tej oceny, a tylko jest pytanie, otwarte pytanie, to bardzo wiele osób potem komentuje, że czy ja to robię dobrze, jeżeli robię to inaczej niż ktoś inny, to może ten ktoś inny robi to dobrze, a ja to robię niedobrze.
Hmm. Albo czy coś ze mną nie tak, jak ja nie mogę zrobić całej lekcji prawidłowo, prawda?
Albo czy coś ze mną nie tak, albo jak powinienem to robić, tak?
O, to też jest ładne.
To jest bardzo częste, jak powinienem ten ruch robić, tak? Bo um, właśnie na tym przykładzie na przykład, jak mówię tak, że zobacz jak to robisz, bo niektórzy robią ten ruch tak, niektórzy robią ten inaczej, to potem w komentarzach, e, myślę, że w komentarzach rzadziej niż rzeczywiście to się dzieje w głowach ludzi, bo tylko część osób dzieli się swoimi komentarzami, e, pojawia się pytanie, no dobrze, to jak ja powinienem to robić, tak?
Mm.
I to jest w ogóle bardzo ym, ciekawe pytanie, które jest y, dla wielu osób początkiem e, takiego dociekania wewnętrznego, e, bo e, wtedy zadajemy sobie pytanie, po pierwsze uświadamiamy sobie, że może być różny sposób zrobienia tego ruchu.
Albo że w ogóle pytamy, jak powinienem, czyli że chcemy, żeby ktoś nam znowu powiedział, jak żyć.
To jest inna rzecz, tak, więc możemy zadać sobie kolejne pytanie, czy ja na pewno chcę iść tą drogą, chociaż to często już jest dalszy etap, tak?
Mhm.
Ale że w ogóle uświadamiamy sobie, że można coś zrobić na więcej sposobów i to jest taki początek do tego, żeby kreować sobie taką przestrzeń do wolnego wyboru, tak?
Tak, to jest w ogóle bardzo ważne znowu z punktu widzenia psychoterapeutycznego, jak się pracuje z ludźmi z traumami.
<clears throat>
Albo z różnymi trudnymi doświadczeniami z przeszłości, że nam się wydaje, że to, czego doświadczyliśmy, jest jedyne i nasz sposób reagowania jest jedynym, że wiele osób, które przychodzą do mnie albo wiesz, na warsztaty, albo na terapię, mówi: nie ma dla mnie nadziei, ja już próbowałem wielu rzeczy.
Mhm.
I ja słyszę i rozumiem ten ból, że ktoś mówi, tak wielu rzeczy próbowałem, a jednocześnie mam w sobie taką niezgodę, ale i nadzieję i taką pewność, że jasne, w twojej głowie ty już próbowałeś wielu rzeczy, ale naprawdę jest znacznie więcej możliwości jeszcze pracy z, czyli rozejrzyj się i zobacz, jakie są inne możliwości i dopiero potem zdecyduj, że właśnie to jest ten element też tego, że no właśnie jest świat poza, że można to zrobić inaczej.
Mhm. Mhm.
Wrócę do mojego ulubionego słowa z Feldenkraisa, łatwiej, a co za tym idzie, przyjemniej.
Mhm. Mhm. Dobrze, jeszcze wrócę do tego początku twojego wątku, że jak ludzie są w pewien sposób uwięzieni w tych swoich niemożliwościach i nie widzą drogi wyjścia, to poprzez ruch, proponując w metodzie Feldenkraisa, w ogóle nie, jakby nie wkraczając w tę sferę, nie poruszając tej sfery, człowiek kładzie się na podłodze i po prostu robi ruch.
O, to ładne. Tak.
Um, czy tego sobie nie uświadamia tak od razu, czy w ogóle jakby nie podąża w tym, wąt- w tym kierunku swoimi myślami, to kładąc się na podłodze, odkrywa świat nowych możliwości.
O, piękne.
I czy to jest mały ruch miednicą, którą precyzyjnie poruszamy w bardzo określonych kierunkach i człowiek sobie uświadamia, o, moje biodra mogą się ruszać tak swobodnie. Wcześniej tego nie doświadczyłem albo nie pamiętam, kiedy tak się ruszałem swobodnie, tak?
Mm.
Czy to jest duży, globalny ruch polegający na przejściu z leżenia do stania w jakiś nowy sposób i człowiek sobie uświadamia, o, zawsze jakoś tak gramoliłem się z tej podłogi, trudno mi było wstać, a teraz robię to z taką łatwością. Um, ja to mówię, bo ja to widzę na zajęciach, jak to się zmienia.
Mhm.
Jak człowiek poćwiczy trochę, to odkrywa taką nową jakość ruchu w sobie. Więc w ogóle jakby nie musi wkraczać w te wątki, o których ty mówisz na lekcji Feldenkraisa, ale to się dzieje samo z siebie poprzez to, że odkrywa nowe możliwości ruchowe. I potem nawet jak człowiek zacznie, zaobserwuje, świadomie czy nie, odkryje, że robi nowe rzeczy ruchowo, znaczy jak odkryje, no to już świadomie oczywiście, tak? Ale nawet nie musi zadawać sobie tego pytania, ale pojawia się nowa przestrzeń do robienia nowych rzeczy, których człowiek nie robił wcześniej, na poziomie ruchowym, to bardzo często okazuje się, że potem się pojawia nowa, otwarta przestrzeń do robienia rzeczy w innych sferach. I część osób sobie uświadamia i mówi, o, to dzięki Feldenkraisowi zacząłem robić rzeczy, których nie robiłem wcześniej w życiu. A część osób tego nie wiąże, ale myślę, że ten związek jest bardzo konkretny i bardzo y, taki wyraźny.
To ja się zatrzymam tylko na tym jeszcze, bo bardzo ważną rzecz powiedziałeś. Pojawia się nowa jakość ruchu, a ona nas prowadzi do nowej jakości życia, no właśnie, której sobie czasami nie uświadamiamy. Więc to, co jest ważne, ciekawe i fascynujące, że właśnie tą, tym przyglądaniem się ciału i zmienianiem różnych rzeczy w ciele, my nie musimy intensywnie pracować nad tym, że to ja teraz pracuję ze swoimi schematami, traumami i tak dalej, tylko ja jestem sama ze sobą, ja przyglądam się temu, co jest dla mnie ważne i powiedziałaś to świetnie, ja tylko to podbiję, że wybieram, czego ja chcę, a nie ciało wybiera za mnie zapis, który miało wcześniej.
Mhm. Mhm.
I że to jest to, że ja jako dorosła osoba mogę nauczyć się opiekować sobą, bo ja wiem, że ja albo zauważam, że ja mam tak, że zwykle zachowuję się w określony sposób, ale że ja już wiem, że ja mam wybór i że mogę się zachować inaczej.
Mhm. Mhm.
Czyli wiesz, przychodzę do hotelu i mam brzydki pokój i sobie myślę, ale przecież ja się uczę wygody w życiu. Pójdę, albo mam głośny pokój i pójdę, zapytam, czy mogę mieć inaczej.
Mhm.
Przynajmniej zapytam.
Tak.
Mam w ogóle, tak, mam możliwość właśnie wykonania ruchu pod tytułem zapytam, gdzie wcześniej weszłabym i powiedziała, hmm, będzie głośno, to nie będę spała, no trudno.
Nic nie szkodzi zapytać. Mhm. Mhm.
Hmm? Czyli ta jakość życia jest tutaj jakoś ważna.
Mhm. I tak samo w ruchu w lekcjach Feldenkraisa mogę zapytać siebie, tak? Zadać sobie pytanie, bo co mi szkodzi? Czy mogę pójść inną drogą, tak? Czyli robię ruch jakiś i czuję w ciele, że on ma jakąś jakość, że jest może trudny, a może jest łatwy, może jest szybki, może jest wolny, ale mając taką refleksję, mogę zadać sobie pytanie, czy mogę inaczej? Czy mogę poprosić siebie o coś innego, tak? Coś nowego. I idąc tym tropem, szukam nowego ruchu i odkrywam, okej, mam wybór. Wspaniale.
To kończąc chciałabym powiedzieć, że chcemy Państwa zaprosić do reflektowania i dokonywania wyborów nowego, czasami łatwiejszego, czasami przyjemniejszego, ale na pewno świadomego życia, bo jest to możliwe na każdym etapie.
Tak jest.
Dziękuję, Jacku.
Dziękuję bardzo.